Zobaczcie to! Kurwa! To niemożliwe, siła niesamowita!
Trend dobry też wszystkim. Dzisiaj specjalna niespodzianka dla Was, ale o tym później, więc oglądajcie do końca. A tak poza tym chcę Wam opisać, co się będzie działo, jakie mam plany i co się teraz działo przez ten czas. Bo jak wiecie, większość sylwetkowców po zawodach niestety tyje jak balon. No, a tego chciałem uniknąć. Jedziemy z tematem i łapy nie ma.
Teraz trochę z innej strony, tam byłem.
Większość sylwetkowców, szczególnie tych, którzy startują jednorazowo, bądź są po sezonie całym, tyje strasznie i mają problemy, aby po prostu utrzymać swoją sylwetkę choć w 30%. Natomiast mój cel był inny, przypominam, challenge, wyzwanie, zmiana kultury żywienia i prowadzenie się w taki sposób, aby być przede wszystkim zdrowym. No i taki cel właściwie osiągnąłem wcześniej. No i teraz muszę udowodnić sobie i Wam, że nie odpuszczam i dalej dbam o siebie. Ponieważ start to była tylko i wyłącznie zabawa, odskocznia, motywacja, która, jak wiecie, wpadła później. Jak to się odbywało? Przez pierwsze 3 dni po zawodach jadłem co popadnie. Jak wiecie, ważyłem na zawodach 87, 88, czyli po skrajnie mocnym odwodnieniu. Przed pikiem ważyłem między 92 a 96 i po takim żarciu 3 dni przytyłem do 96 kg. I jak to Sebastian mówił, zmiana kultury żywienia i prowadzenia siebie dla zdrowia. Od razu wprowadziłem dietę, którą bardzo uwielbiam i nie mam problemu, aby ją prowadzić. Schudłem nawet do 93 kg. I ogólnie czuję się świetnie. Co udowodnił mój urlop i pobiłem wtedy no, rekord ilości kroków spacerów. Około 30 tysięcy kroków. No, i to jeszcze w 3/4 pod górkę. I to naprawdę pod górkę, ponieważ to była Austria, Alpy.
Ludzi sporo, coraz więcej. Ja wyszedłem z rana, żeby minąć cały tłok, bo jest sobota. Teraz jest ten most. Zobaczcie, zaraz mi telefon spadnie, więc muszę uważać. I tu.
Wodospad.
No i później, jak już ważyłem te 93 kilo i ta waga ładnie spadała, urlop. <laughs> Śmieszna sytuacja była w Niemczech, w Obersalzberg, Berghof. Dla osób, które znają historię, wiedzą, jakie to jest miejsce. Tam była kancelaria pewnego pana oraz herbaciarnia, którą ten pan dostał od pewnego pana, który też był w rządzie.
Z balkonu.
No i niestety nie mogłem wejść do tej herbaciarni, ponieważ mój ubiór i mój wygląd był podejrzany i nie kwalifikował się, abym wszedł z szacunku dla osób, które zginęły w II wojnie światowej.
Jakieś gołębie się biją.
Oni se tam pusinkują normalnie.
Ale wracając do kwestii urlopu. Na urlopie też jadłem co popadnie, natomiast bardzo dużo chodziłem, miałem mnóstwo aktywności i tam około 50-60 tysięcy kroków zrobiłem w niecałe 3 dni. No i po tym urlopie znowu przytyłem 96,5, ale już pierwszy dzień wróciłem do diety i jestem szczęśliwy, że mogę ją prowadzić, ponieważ ją bardzo lubię i nie mam żadnego problemu, aby ją prowadzić. Na razie jest 2,5 tysiąca kilokalorii.
Kurwa, ale wysoko, pięknie. Ida, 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 ida i widzę to. No niewiarygodne. Pięknie tu jest.
A co najlepsze, przed wyjazdem, czyli po Sopocie, po tych 3 dniach żarcia, moja dieta była na poziomie 3000 kilokalorii, czyli 2,5, 2600 normalnej diety, plus do tego 2 lody bądź 1 lód, w zależności ile miałem gałek. I dzięki temu żyła na żyle wszędzie, i na nogach, i na rękach, dosłownie wszędzie, utrzymywało to się przez kilka dni, a moja waga spadała i coraz lepiej wyglądałem.
Gołąb. Srakolot.
I widać, że organizm tego właśnie potrzebował, czyli więcej żarcia. I przy tej ilości kroków, którą dalej regularnie robię i wysiłku fizycznego na siłowni, który wypłukuje u mnie glikogen, a spacery przez niską intensywność spalają mój tłuszcz, pozwalały mi jeść dużo więcej, nawet lody i dzięki temu ta waga spada prawie o 3, no nie, no nie prawie, spada o 3 kilo.
Kurwa, no mieli rozmach,
Pomimo tego, że jadłem gdzieś 1000 kilokalorii więcej niż podczas piku do zawodów. Teraz aktualnie mam 2,5 tysiąca kilokalorii, ponieważ muszę się odkuć po tym, co było na urlopie. A tam naprawdę na siłę jadłem ile wejdzie, nawet McDonald's.
lody, słodycze, specjalnie, aby to mi zbrzydło i mógł z chęcią, z radością wrócić do diety. I tak się właśnie stało.
Zobaczcie te budynki. To wszystko jest stare jak świat. Wszystko ma niesamowity klimat. Czesi jednak mają rozmach, nie?
Dziś też miałem pierwszy trening. Zobaczcie sami, co robiłem. No i na razie jest taki plan, że robię sobie 6 serii pary ćwiczeń w super serii. Uwielbiam podciąganie na drążku i pompki na poręczach, więc to sobie wprowadziłem. Na razie bardzo małe ciężary. No i na końcu moje słabe ogniwa, to znaczy rdzeń oraz biceps. Oczywiście wpadną nogi raz bądź dwa razy w tygodniu, aby zachować zdrowie balansu strukturalnego, więc nie będzie szaleństw. Jak mówiłem, teraz nie trenuję zawodowo, trenuję w taki sposób, aby przede wszystkim cieszyć się zdrowiem. Dlatego muszę robić nogi nie w celach hipertroficznych czy w celach siłowych, ale muszę je robić. I tak będzie. Natomiast nie będą to siady ani ciągi ciężkie. Ciągi co najwyżej delikatnie, aby tutaj zachować ruch zawiasowy, który jest, jak wiecie, niezbędny, albo inaczej. Niezbędne jest to, aby ten ruch zawiasowy był zdrowy.
No myślałem, że to jest ta krowa z Milki.
Jakie są plany? Na razie planów nie ma. Celem jest przede wszystkim utrzymanie wagi pomiędzy 95 kg a 100 kg. Na razie chcę zejść poniżej 95 kg, czyli powrót do tego, co było 4 dni temu. Według mnie potrzebuję na to 2-3 dni i wtedy będę utrzymywać to i powoli dokładać kalorii, aż wejdę na 0. Moim zdaniem 0 przy tej aktywności aktualnej może wynosić w okolicach 3000 kilokalorii. Na razie będę na ujemnym bilansie i powoli dążę do tej wartości. Cel jest taki, aby dawać więcej kalorii, szczególnie w postaci lodów w momencie, kiedy mam trening, ponieważ zauważyłem, że bardzo fajnie, szybko się nabijam, regeneruję po takim treningu. Natomiast pozostałe dni będę jadł mniej, będę miał mniej kalorii, na pewno nie będą wpadać lody, ale będę utrzymywał na wysokim poziomie spacer minimum 10 tysięcy kroków. Głównie robię to w domu, jak mam wypady jakieś, to wtedy też robię, staram się ogólnie tych kroków nabijać, ponieważ wyjdzie mi to na zdrowie, nic mi nie dokucza, czuję się świetnie już bardzo długo, co jak wiecie w trójboju się nie zdarzało, czy w Strength Wars to było bardzo duże obciążenie dla organizmu, co Oczywiście wiązało się z kontuzjami. Wyniki mam krwi bardzo dobre, zdrowie mi nie dokucza, robię wszystko, mogę wchodzić po najwyższe góry, nie mając zadyszki. Mało tego, mogę truchtem wbiegać w jakąś wysoką górę w Beskidach i nie czuć specjalnego obciążenia. Tak to się zmieniło. Właśnie dzięki temu, że regularnie robię te spacery i regularnie robię spacery w górach. To daje bardzo dużo. Jak wchodzę na czwarte, piąte, szóste piętro, to no, nie czuję zadyszki. Kiedyś miałem taką sytuację, że wszedłem na czwarte czy piąte piętro jakiejś kamienicy i facet się pyta mnie, ciężko było, co? A ja mówię, co było ciężko? A, no tak, przecież wcześniej miałbym zadyszkę i problem, żeby tu wejść. Musiałbym to robić na kilka razy, a teraz wchodzę bez żadnego oporu. I tak właśnie teraz jest. Wszystkim polecam spacery. Starajcie się jak najczęściej unikać sytuacji, gdzie możecie iść, ale wolicie podjechać samochodem. Tak samo te hulajnogi, te elektryczne gówna, dosłownie gówna, powodują to, że ludzie całkowicie pozbywają się ruchu i pozbywają się dynamicznej stabilizacji kręgosłupa. I to się musi kończyć źle, ponieważ siedzisz 8 godzin i mało tego, kiedy możesz wzmacniać swój kręgosłup właśnie naturalnym chodzeniem, marszem, ty tego nie robisz, ponieważ kupiłeś sobie elektryczną hulajnogę. Ludzie, ogarnijcie się, naprawdę to powoduje choroby cywilizacyjne. Nie dość, że układ ruchowy będzie coraz bardziej upośledzony, co w przyszłości może wpłynąć, na pewno wpłynie na Twój układ sercowo-naczyniowy, co oczywiście może doprowadzić do różnych problemów, od problemu z biodrami, kręgosłupem, kolanami, po zawały serca. A jaka jest ta niespodzianka? Koszulki. Zobaczcie sami, w końcu doczekałem się swoich koszulek i od tego zaczynam. Może wkrótce dojdą też te małe krążki 250 gramów i 125 gramów z magnesem, ponieważ już ten temat się bardzo mocno rozwija i możliwe, że jestem już rzut beretem od zamówienia dużego. Kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli one się będą dobrze sprzedawać, to wtedy zrobię więcej zamówień. Więc macie w komentarzach linki do mojej strony i zamawiajcie koszulki, bo są dość fajne, oryginalne, sami zobaczcie. No i tyle z mojej strony. To dziś wszystko i łapy nie ma.